Szczęść Boże, pochwalony Jezus Chrystus. Gorąco Was witam. Wołamy o Ducha Świętego, o Jego obecność. Przyjdź, Duchu Święty, wzmocnij nas. Niech nasze życie będzie w Twojej obecności. Dzisiaj w Ewangelii kazanie na górze i Pan Jezus mówi: nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Pan Jezus jest oskarżany o to, że znosi prawo, że znosi to, co było do tej pory, a pokazuje, nie przyszedł znieść, ale wypełnić. Mała różnica. Wypełnienie to miłość, to jest obfitość. Czyli nie, za, nie zatrzymujemy się już na prawie, tylko coś więcej jest niż prawo. Jest zupełnie nowa jakość i tą nową jakością jest kochaj drugiego człowieka, kochaj Boga i kochaj drugiego człowieka. Czyli tą jakością nową jest miłość. I ten Jezus, który pokazuje, że nie łamie prawa, ale je wypełnia, przez prawo umiera. Oczywiście przez prawo Boże, przez prawo kościelne, prawo świątynne, bo słowa, które wypowiadają arcykapłani, to jest my mamy prawo, a według prawa powinien umrzeć. Pokazują, że prawo jest najważniejsze i będziemy się kierować prawem i w imię prawa Bożego prowadzimy Jezusa na ukrzyżowanie, że musi umrzeć według prawa. Trudne to jest i przykre, a jednocześnie Jezus nie myli się, mówiąc wypełniam prawo. Właśnie przez śmierć, przez krzyż wypełnia prawo, czyni je, czyni je bezskutecznym. Miłość jest tym, co jest najważniejsze. Miłość nas zbawia, bo miłością jest Bóg. Święty Augustyn mówi, kochaj i czyń, co chcesz. Jak kochasz, to nie ma prawa. W miłości wypełnia się całe prawo. Zachęcam, żebyśmy w naszym sercu, w naszych myślach wracali do myślenia miłością, a nie prawem. Prawo ma taką cechę, że zabija miłość. Prawo, co więcej, powoduje, że przestajemy być szczęśliwi. Jak realizujesz tylko prawo, to coraz bardziej wchodzisz w detale i tam, tam nie ma szczęścia, tam nie ma rozkwitu, tam jest litera. A tam, gdzie jest serce, tam jest rozkwit. Dlatego Bóg jest miłością, Bóg nie jest prawem. Bóg jest miłością. Pomyślmy sobie o tym dzisiaj, ale też zachęcam, żeby budzić nasze serce, żeby ono pałało, żeby było w nim więcej miłości. Czy serca nasze nie pałały? Błogosławię Wam na piękny dzień. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miejmy gorące serca i dzisiaj chcę przypomnieć o worshipie małżeńskim, o uwielbieniu małżeńskim w Łodzi dziesiątego kwietnia. Możemy znaleźć na stronach Mocnych w Duchu właśnie worship małżeński. I uwaga, w kwietniu zrobimy po raz pierwszy worship małżeński również w Szczecinie. W bardzo podobny sposób, w podobnym klimacie. Będzie to na Parkowej jeden przez trzy.
Bardzo konkretnie dwudziestego ósmego kwietnia. Już teraz sobie zaplanujcie też w Szczecinie, w okolicach, jak jesteście, tylko dla małżeństw, bez dzieci. Można przyjść tylko w parach, tylko razem, tak jak jesteście małżeństwem i będziemy razem uwielbiać Boga o godzinie dziewiętnastej. Jeszcze o tym powiem, będę informował, ale już teraz zapraszam bardzo gorąco. Tutaj jest fragment worshipu małżeńskiego z Łodzi. Zobaczmy, jak to wygląda. Niech nas to karmi. Do zobaczenia.